Jeszcze w zeszłym roku z poziomu drogi krajowej 11 na ulicę Kochanowskiego można było dojść łącznikiem. Stare schody i podjazd dla wózków inwalidzkich co prawda pamiętały czasy Edwarda Gierka, ale to rozwiązanie znacznie skracało trasę do centrum miasta. Teraz schody wyremontowano, a podjazd dla wózków zniknął.
Tak nie powinno być, bo powinno gdzieś tam się dbać o wszystkich.
Niepełnosprawni, starsi ludzie pozostawieni są sami sobie.
Mieszkańcy Chodzieży złożyli kilkanaście skarg na biurko burmistrza. Ten, jak mówi, zgłosił poprawki do projektu. Korekty magistratu nie zostały jednak uwzględnione przez Generalną Dyrekcję. Podjazdu nie udało się odbudować, bo
Muszą być odpowiednie pochylenia. Te podjazdy muszą być wykonane pod odpowiednim kątem, a tutaj takiej możliwości nie było.
GDDKiA tłumaczy, że osoby z niepełnosprawnościami do centrum mogą dostać się od strony ulicy Żeromskiego bądź drogą dojazdową do stacji pogotowia ratunkowego. To wydłuży im trasę o blisko 100 metrów.